Jagged Alliance 3 to tytuł, który może być wymagający, ale dzięki odpowiednim strategiom można łatwo przezwyciężyć napotkane trudności. Oto kilka porad na początek, które pomogą w rozgrywce, zwłaszcza jeśli dopiero zaczynasz swoją przygodę z gatunkiem strategii lub samą serią Jagged Alliance. Z tej strony Janek Krawiec i zapraszam Was na obejrzenie mojego krótkiego poradnika dotyczącego wyżej wymienionego tytułu. Pamiętajcie o subskrypcji na kanale, kliknięciu łapki w górę i pozostawienia po sobie komentarza, dzięki którym budowane są większe zasięgi. Zaczynajmy. Jagged Alliance 3 to wartościowa kontynuacja cenionej serii. Ta produkcja nie tylko zadowoli fanów, ale również zapewni satysfakcję nowym graczom, którzy pragną stawić czoło wyzwaniom, jakie przed nimi postawi rozgrywka. Jednak nie ulega wątpliwości, że przeciwnościom, jakie napotkamy, nie będzie łatwo sprostać. Poniżej przedstawiamy 5 praktycznych wskazówek, które pomogą w trakcie rozgrywki, zwłaszcza jeśli dopiero zaczynasz swoją przygodę ze strategiami turowymi. W Jagged Alliance 3 czekają na Ciebie egzotyczne republiki bananowe, gdzie jako dowódca grupy najemników będziesz musiał powstrzymać niebezpiecznych rewolucjonistów dążących do zdobycia władzy w tym regionie. Na początek przygody z Jagged Alliance 3 otrzymasz do dyspozycji 4 najemników. Zalecamy uważne zapoznanie się z tytułem, ponieważ każdy z tych 4 bohaterów posiada unikalne umiejętności. Dzięki temu, gdy cała grupa działa razem, jej zdolności uzupełniają się doskonale, co pozwala na skuteczniejsze wykonywanie zadań. Jest to niezwykle istotne, ponieważ misji jest wiele i każdą z nich trzeba podjąć w elastyczny sposób. W sekcji Dowództwo możesz przeglądnąć listę dostępnych najemników i dowiedzieć się, ile będzie kosztować ich rekrutacja. Warto zdecydować się na różnorodny skład drużyny, zawierający specjalistów w skrytobójstwie, medycynie, strzelaniu oraz obszarze materiałów wybuchowych i pułapek. Czasem pojedynczy najemnik może spełniać kilka z tych wymagań, ale najlepiej, gdy ich umiejętności się uzupełniają. Dzięki temu drużyna będzie kompletna i gotowa na wszelkie wyzwania. Zatrudnianie najemników w Jagged Alliance 3 wiąże się z kosztami. Im bardziej doświadczeni, tym drożsi. Ważne jest pamiętanie o tym, szczególnie na początku rozgrywki, kiedy budżet może być ograniczony, a zarobki nie powalają swoimi rozmiarami. Dlatego na wstępie nie należy skupiać się tylko na najbardziej wykwalifikowanych najemnikach. Jeden wystarczy. Choć zatrudnienie mocniejszych może ułatwić grę, to może również skutkować zbyt szybkim i niepomyślnym zakończeniem rozgrywki. Głównym powodem takiej sytuacji jest konieczność odnawiania kontraktów z najemnikami. Jagged Alliance 3 wprowadza element realizmu, gdzie płacisz najemnikom za okres, w którym korzystasz z ich usług. Po tym czasie kontrakt należy przedłużyć, ponownie zapłacić za ich pracę lub pozostawić ich bez zatrudnienia. Warto więc mieć odpowiedni zapas gotówki na przedłużenie umów. W trakcie rozgrywki będziesz zdobywać kopalnie, które dostarczą dodatkowych pieniędzy, a także sprzedawać różne artefakty i diamenty, co pozwoli na zatrudnianie bardziej doświadczonych najemników w późniejszym czasie.
Każdy z najemników, których zatrudniasz, posiada swoje unikalne atuty. Mogą to być umiejętności w obszarze broni miotających, pistoletów lub karabinków automatycznych. Warto zwracać uwagę na te cechy, aby odpowiednio dostosować ekwipunek do konkretnego bohatera. Na przykład, jeśli dany najemnik świetnie radzi sobie z ciągłym ogniem, nie ma sensu wyposażać go w karabin samopowtarzalny. To samo tyczy się podróżowania po mapie świata. Jeśli masz najemnika z wysoką statystyką w obszarze materiałów wybuchowych, wysyłaj go do rozbrajania min lub skrzyń, które tego wymagają. Inne postaci mogłyby zostać poważnie ranione w takiej sytuacji. Przydatne cechy są również kluczowe w walce. Na przykład jeden z najemników może posiadać bonus do oflankowania, co pozwoli mu skuteczniej ranić wrogów w taktycznych manewrach. Dlatego warto wykorzystywać unikalne umiejętności każdego najemnika, aby efektywnie pokonywać wyzwania w grze. W Jagged Alliance kluczowym elementem rozgrywki jest akcja w czasie rzeczywistym, gdzie tury zaczynają się dopiero w momencie, gdy wróg zauważy twoich najemników. Ta mechanika może być wykorzystana w skrytobójczy sposób, co stwarza wiele możliwości. Najemnicy nie są ograniczeni w poruszaniu się, dzięki czemu mają swobodę eksplorowania mapy misji i eliminowania przeciwników, którzy są w odosobnionych miejscach. Co ciekawe, nawet jeśli wróg zauważy, że jego towarzysz ginie, ale nie dostrzeże zabójcy, jedynie stanie się podejrzliwy. To daje możliwość kontynuowania działań w czasie rzeczywistym i ułatwia wykonanie zadania. Podejrzliwy żołnierz może zmienić pozycję, a nawet narażać się na atak. Wykorzystując skrytobójczą metodę, możesz pozbyć się przynajmniej części przeciwników, a następnie rozlokować swoją grupę i otwarcie stawić czoła pozostałym nieprzyjaciołom. To inteligentne wykorzystanie mechaniki czasu rzeczywistego może znacząco pomóc w pokonaniu trudności i osiągnięciu sukcesu w grze. W świecie Jagged Alliance czas nie stoi w miejscu, a wydarzenia toczą się dynamicznie. Twoi najemnicy mogą się zmęczyć i potrzebować chwili odpoczynku, co jest naturalnym elementem rozgrywki. To zdarza się w różnych momentach podczas misji. Na przykład, kiedy wszyscy jeszcze są w mieście, wszystko może być w porządku, ale po dotarciu na pole walki okaże się, że najemnicy są wyczerpani i potrzebują regeneracji sił. W takiej sytuacji warto zrobić sobie przerwę. Sprzęt podlega zużyciu, a rany nie zawsze goją się szybko. Dlatego warto wyznaczyć jednego z najemników do naprawy ekwipunku i leczenia innych. Dzięki temu zapewnisz sobie, że karabin lub pistolet nie zawiedzie w kluczowym momencie walki, a także zagwarantujesz, że najemnicy będą mieli maksymalną liczbę punktów życia. Czasami najlepszym rozwiązaniem jest krótki odpoczynek, zamiast ciągłego angażowania się w walki. To pozwoli najemnikom na ponowne nabranie sił i podejście do kolejnych wyzwań z pełnym zaangażowaniem.
Dziękuję za skorzystanie z mojej pomocy i obejrzenie materiału. Jeżeli uważasz, że treść była pomocna i interesująca, zachęcam do subskrybowania naszego kanału, zostawienia komentarza oraz łapki w górę pod filmem, jeśli się spodobał. Będziemy wdzięczni za wsparcie i dzięki niemu będziemy mogli dostarczać Wam kolejne interesujące materiały. Zapraszamy do śledzenia naszego kanału i do zobaczenia w kolejnych produkcjach.